Kiedy zdarzy się zagrożenie, ważne jest to, czy potrafisz działać szybciej niż twój strach. A tak szczerze mówiąc, czy wiesz, co zrobić, kiedy zawyją syreny? Witam wszystkich, nazywam się Paweł Moszner, jestem byłym policjantem antyterrorystą i byłym oficerem jednostki specjalnej GROM. Od lat specjalizuję się w szkoleniach specjalnych, antyterrorystycznych, zarządzaniu kryzysowym i przygotowaniu tak zwanej odporności społecznej. dwudziestego pierwszego listopada biorę udział w Lublinie w konferencji, która będzie łączyć mikropoświadczenia, wirtualną rzeczywistość, zagadnienia obrony cywilnej, międzynarodowy projekt oraz opowie o tym, jak reagować i co mieć w domu na wypadek poważnych zagrożeń. Serdecznie zapraszamy.
A teraz najważniejsze. Podczas tej konferencji będziecie mogli zobaczyć nowe scenariusze micree z obrony cywilnej i zanurzyć się w wirtualnej rzeczywistości. Jest to odpowiedź na obecną sytuację geopolityczną i realną potrzebę, żeby każdy obywatel potrafił zachować się w sytuacji kryzysowej. Od spakowania plecaka ewakuacyjnego po reakcję na sygnały alarmowe. W V R sprawdzisz, czy jesteś gotowy na sytuacje kryzysowe i bezpiecznie przećwiczysz ewakuację. Możesz wybierać scenariusze i działać w różnych sytuacjach, takich jak klęski żywiołowe, incydenty militarne, cyberzagrożenia, awarie techniczne oraz poruszać się w elastycznych scenariuszach z elementami niepewności, które uczą realnego reagowania. Zapraszamy do poznania micree na konferencji. Widzimy się już dwudziestego pierwszego listopada w Lublinie. Do zobaczenia.